Szczęść Boże! Dzisiaj dziesięć porad, które mają pomóc w rozeznawaniu, zwłaszcza osobom, które, dla których ten proces jest trudny, trwa długo czasu, czy też wystąpił w nim jakiś rodzaj impasu i rzecz nie posuwa się do przodu. Mam nadzieję, że jeśli zastosujecie te rady, że spróbujecie je zastosować, ale gwarantuję, że jeśli ktoś zastosuje wszystkie, to na pewno mu w jakiś sposób pomogą. Zapraszam. Porada pierwsza. Zachęcałabym, żeby przyjrzeć się temu, na ile tak naprawdę szczerze jest się zaangażowanym w proces rozeznawania. Przypomnę Wam teraz fragment z księgi Jonasza, który właśnie dotyczy realizowania woli Bożej po, po usłyszeniu wezwania. Pan skierował do Jonasza, syna Amittaja, te słowa: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem. Zszedł do Jafy, znalazł okręt płynący do Tarszisz, uiścił należną opłatę i wsiadł do niego, by udać się nim do Tarszisz, daleko od Pana. Pytanie jest takie, czy w jakiś sposób naprawdę się angażujecie i w to rozeznawanie, i ewentualnie w przygotowanie się do przemiany, tak, która, którą rozeznajecie, tak, do jakiejś zmiany w życiu, na przykład do wstąpienia do wspólnoty życia konsekrowanego, czy do przygotowania się do wejścia na przykład na drogę in, na, na, do indywidualnej formy życia konsekrowanego. Czy też to jest tak, że wy, podobnie jak Jonasz, znajdujecie sobie jakąś wymówkę, na przykład w postaci zajmowania się różnymi bieżącymi sprawami, czy jakimiś takimi celami życiowymi, które mogą stać w opozycji do tego. Niejednokrotnie rozeznawanie dlatego jest trudne, ponieważ powołanie stoi w ko- jest jakby w kolizji do tego, co robi się aktualnie. Na przykład wymaga rewolucji w życiu. Więc pytanie, postawcie sobie to pytanie. Czy nie zachowujecie się w jakiś sposób, tak jak Jonasz, choć oczywiście niekoniecznie odbywa się to przez ucieczkę w sensie fizycznym.
Porada druga to jest kwestia pracy nad sobą i doskonalenia się w cnotach. Przeszkodą w rozeznawaniu czy w podejmowaniu się pełnienia woli Bożej może być także niedostateczne wydoskonalenie się w cnotach, chociażby w cnocie męstwa. Tak? Wiele osób boi się wejść na drogę powołania. Tylko że męstwo to nie jest brak obaw, brak wątpliwości, tylko zdolność do podejmowania działania pomimo istnienia obaw ze względu na wyższe dobro. Zacytuję fragment z Ewangelii Mateusza. Pan Jezus mówi do nas: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Pytanie, czy jesteśmy gotowi, tak? Z Panem Jezusem współpracować w tym budowaniu swojego wnętrza. Jeżeli jest się zbyt słabym w sensie, w sensie praktykowania cnót, zbyt mało dojrzałym, to jest zupełnie naturalne, że w rozeznawaniu no, będzie się popełniało błędy albo nie będzie się tak naprawdę zdolnym do podjęcia decyzji, nawet jeśli jakby samo, samo rozeznanie, czyli, czyli sam wybór się dokona. Można podjąć decyzję i jej nie zrealizować. Więc zachęcam do przyjrzenia się sobie, a zwłaszcza swoim cnotom. Trzecia porada może Was nieco zaskoczyć. To jest pytanie, jak wygląda Wasz poranek? I nie chodzi mi o to, czy odmawiacie długie pacierze, długie medytacje. Nie w tym rzecz. Oczywiście modlitwa poranna jest ważna, tylko że często nasz dzień tak wygląda, jak wygląda nasz poranek. Zacytuję tutaj z kolei fragment z Księgi, z Księgi Mądrości, bo domyślam się, że wszyscy rozeznający też szczególnie mądrość, mądrość mają na uwadze i jej poszukują. Mądrość jest wspaniała i niewiędnąca. Ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują, i ci ją znajdą, którzy jej szukają. Uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. Kto dla niej wstanie o świcie, ten się nie natrudzi, znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi swoich. Spróbujcie zobaczyć, jak wygląda początek waszego dnia, bo dla wielu ludzi on jest takim momentem chaotycznym, momentem, w którym się dopiero ustala właściwie, co należy zrobić.
Spróbujcie się temu przyjrzeć. To nie chodzi właśnie o to, żeby to było super zdyscyplinowane, godzinna medytacja. Jak ktoś nie jest mnichem, zakonnikiem, pustelnikiem, czy w ogóle osobą konsekrowaną, czy to, to może nie, nie, nie chodzi o jakieś takie super, super ambitne plany duchowe. Tylko o to, czy to jest rzeczywiście przywitanie dnia z Panem Bogiem, zaproszenie Go do, do bycia w tym, jakby to, do, do, do współ, współdziałania, tak? Czy, czy wy oczekujecie tej łaski, czy mówicie o tym Bogu? I tak jak mówię, to, to nie chodzi o odmawianie brewiarza, o jakieś super długie, długie medytacje, tylko o to, żeby wychodzić od rzeczy duchowych. Zwłaszcza jeśli ktoś rozeznaje powołanie do życia konsekrowanego, to jakby powin-, powinna być naj-, dla niego najbardziej naturalna rzecz o poranku. Zwrócenie się ku Bogu i zawierzenie całego dnia. Takie w pełni, daje, ono naprawdę daje pokój, tak? To znaczy warto spróbować to praktykować, nie wiem, czynności dnia zaplanować sobie na przykład poprzedniego wieczora. Bo tak jak sobie ustawicie cały dzień, to naprawdę on będzie inaczej przebiegał. I zwłaszcza kiedy się rozeznaje, a na przykład nie można pojechać na rekolekcję, wyłączyć się. Wybór jest taki, żeby jakby normalnie chodząc do pracy czy, czy ucząc się, tak, ten proces rozeznawania kontynuować. I wtedy jest to bardzo ważne, żeby jakby od początku, już na początku dnia z Panem Bogiem ten proces rozpocząć. Porada czwarta. Zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się, w jaki sposób rozwiązujecie problemy. I te małe, i te duże, takie codzienne. Ale wyjdźmy od fragmentu z księgi Koheleta. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Pewnie znany jest Wam taki żarcik, że co masz zrobić dziś, zrób pojutrze, będziesz mieć dwa dni wolnego. Więc oczywiście no jest to, można się zaśmiać, tak jest to dowcipne, tylko że generalnie tego typu strategia jest rzeczą fatalną w życiu. Jeżeli macie nawyk odkładania drobnych rzeczy, które tak naprawdę można zrobić od razu czy w ściśle określonym czasie i nie odsuwać ich na później, bo nie są jakieś szczególnie trudne, to będzie również problem z podejmowaniem decyzji takich dużych i temu będzie towarzyszyło jeszcze większe odkładanie. Więc spróbujcie się przyjrzeć temu, na ile takie zupełnie proste domowe czynności czy jakieś związane z pracą detale Realizujecie od razu i wtedy, kiedy powinny być zrobione, po to, żeby nie zalegały. I wtedy to może też pomóc, tak? Jeżeli się nauczycie takiego bardziej zdyscyplinowanego realizowania drobnych czynności, to może znacząco zmienić też podejście do rzeczy poważnych. Oczywiście są rzeczy poważne, które są niezmienialne albo które wymagają procesu, tylko że jeżeli umiecie zmobilizować się do zrobienia prania, zakupów, jakichś takich rzeczy, na które niekoniecznie człowiek musi mieć danego dnia ochotę, ale jeżeli się y, nauczycie tego, to później będzie łatwiej z tymi dużymi decyzjami, które na przykład wymagają pewnego procesu przygotowania, tak? Bo na każde przygotowanie do czegoś dużego, do jakiejś dużej przemiany, tak naprawdę składają się drobne kroki. I dlatego ważne, znaczy ważne jest, żeby umieć te rzeczy małe robić, bo wtedy wielkie jest łatwiej z siebie wyegzekwować. Czy waszemu rozeznawaniu towarzyszy podejmowanie określonych działań? To jest konkretna piąta porada. Wyznaczać sobie kolejne rzeczy do zrobienia. Dlaczego? Uświadomcie sobie coś takiego. Jeżeli Bóg zaprasza go do, do jakiegoś dzieła, niekoniecznie musi być to powołanie do życia konsekrowanego, ale może to być jakieś, jakieś większe wyzwanie. Pomyślcie sobie, czy w życiu doświadczaliście takich sytuacji, kiedy musieliście coś zrobić z kimś i ta druga osoba to odwlekała. No, temu najczęściej z naszej strony to towarzyszy poirytowanie, tak? No teraz przypo-, przytoczę Wam fragment z Psalmu siedemdziesiątego ósmego. Ileż razy drażnili go na, pustko-, na pustyni i zasmucali go na pustkowiu. I ponownie Boga wystawiali na próbę, gniewali świętego Izraela. Jeżeli się odkłada rozeznawanie, jakby odwleka się to, to, to odpo- udzielenie odpowiedzi na to zaproszenie ze strony Pana Boga, no to jest nic innego jak właśnie w starym stylu izraelskim wystawianie go na próbę. I no, musicie mieć świadomość, że takie nieangażowanie się no, będzie mieć oczywiście negatywne konsekwencje, tak? Znaczy po prostu nie mamy prawa wobec Pana Boga w ten sposób postępować i temu warto bardzo uważnie się przyjrzeć. Czy traktujemy to zaproszenie poważnie.
Porada szósta to jest zaproszenie do odnowienia, odnawiania stałego swojego sposobu myślenia. Przytoczę fragment z listu do Efezjan. Co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka. I dalej jest odnawiać się duchem w waszym myśleniu. <clears throat> Mam dla was taką propozycję. Spróbujcie przez jeden dzień albo może przez dwa, trzy, trzy starać się notować wszystko, co dzieje się w ciągu dnia. I to, co robicie, i to, co myślicie. I potem zrobić sobie taką rewizję i zobaczyć, ile rzeczy, czy nie ma wśród wielości czynności, różnych myśli, działań, kontaktów, czy nie ma na pewno rzeczy zbędnych. Bo przeszkodą w rozeznawaniu może być oczywiście też taki permanentny stan rozproszenia. No jeśli ciągle są jakieś spotkania, za dużo czasu się traci w mediach, na jakichś głupich rozmowach, to jest jasne, że umysł jest tym wypełniony. Dlatego zachęcam do tego, żeby to słowo, tak, świętego Pawła tak potraktować, że tu nie chodzi tylko o, o czystość myśli w takim sensie, że żeby nie zawalać sobie duszy różnymi sprawami tego świata, które mogą być w ogóle niewarte tego, żeby poświęcać czas, zwłaszcza jeśli przed nami są ważne decyzje. Kolejne pytanie to jest kierowanie się względem innych ludzi, tego, co oni sobie pomyślą. Przeczytam Wam fragment, który może Wam wydawać się nienawiązujący, ale zaraz Wam pokażę, że nawiązuje. Jest to fragment z Mądrości Syracha. Nie płaszcz się przed człowiekiem głupim i nie kieruj się względem na osobę władcy. Dla wielu osób problemem w rozeznawaniu jest też to, w jaki sposób ich bliscy i przyjaciele przyjmą ewentualną decyzję. Czemu mówię tu o władzy? Czemu przywołuję akurat taki fragment? Ponieważ de facto, jeżeli pozwalacie na to, żeby wzgląd na to, co inni sobie pomyślą, wpływał na wasze rozeznawanie, to tak naprawdę ci ludzie sprawują nad wami władzę. Tak? Jeżeli robię nie to, do czego wzywa mnie Pan Bóg, czy też odczuwam opór ze względu na, na otoczenie, to coś głęboko jest nie tak. Warto też czasami się zastanowić, czy jeśli ktoś na przykład, nie daj Boże, odwodzi was od jakichś ważnych decyzji, jakiegoś ważnego dobra, które chcecie zrobić, to pytanie, czy to jest osoba, która rzeczywiście jest waszym przyjacielem. Bo czasami przy takich naprawdę wielkich dziełach w bardzo brutalny sposób weryfikuje się niestety różne przyjaźnie.
Oczywiście to, jakie problemy mają inni ludzie, że próbują tak czy inaczej zakłócać czyjeś rozeznawanie, to jest sprawa między Panem Bogiem a nimi, natomiast dla Was jest istotnym to pytanie, czy naprawdę tylko miłość Boża jest tym, co jest, co jest naprawdę kluczowe w rozeznawaniu i czy nie jest to właśnie zakłócane poprzez wpływy, poprzez to, że człowiek ma większy wpływ na Was niż Bóg. Istotną pomocą w rozeznawaniu może być coś, zastosowanie czegoś takiego jak perspektywa ostateczna. Przywołam fragment z listu do Hebrajczyków. Jak postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. W jaki sposób byście podjęli decyzję, mając świadomość, że no, niebawem wasze życie ulegnie zakończeniu, czy też, czy też w ogóle wyobraźcie sobie dzisiaj siebie u kresu życia, jakby patrzącego z perspektywy. Czy, czy brak podjęcia jakiegoś dzieła nie będzie czymś, czego będziecie żałować. To jest perspektywa, którą naprawdę warto poważnie traktować. Ona dzisiaj nie jest popularna, ale no bądźmy realistami. Każdy z nas każdego dnia przybliża się do tego dnia, w którym po prostu odejdzie z tego świata i stanie przed Panem Bogiem. I wtedy Bóg go zapyta, co zrobiłeś? Co zrobiłaś z zaproszeniem, które do ciebie skierowałem? Kolejna rada jest taka. Co byście poradzili swojemu dobremu przyjacielowi czy dobrej przyjaciółce będącej w identycznej sytuacji? Fragment z Księgi Przysłów. Olejki pachnidło serce radują i dobre słowo przyjaciela dzięki radzie z duszy. No, kiedy ktoś naprawdę nam bliski prosi nas o poradę, to co my wówczas robimy? No, wysilamy się, na ile tylko jest to możliwe, żeby przyjrzeć się wszystkim plusom, minusom, pozytywom, potencjalnym korzyściom, zyskom, łaskom, ale też jakimś zagrożeniom. Próbujemy w obiektywny sposób pokazać wszystko, tak? Pomóc w rozeznawaniu w ten sposób. No to teraz spróbujcie dokładnie to zastosować do siebie, czyli potraktować siebie jako tego kogoś, kto zasługuje na miłość i komu trzeba poradzić, co zrobić.
Kolejna porada może być zaskakująca, chociaż ci, którzy wcześniej oglądali moje filmy, nie będą zdziwieni. Jest to porada, żeby ważniejsze rzeczy zapisywać, żeby przyuczyć się w ogóle do zapisywania. Fragment z Księgi Przysłów i to jest, to są słowa, którymi zwraca się do nas mądrość. Synu mój, nie zapomnij mych nauk, twoje serce niech strzeże nakazów, bo wiele dni i lat życia i pełnię ci szczęścia przyniosą. Niech miłość i wierność cię strzeże. Przymocuj je sobie do szyi, na tablicy serca je zapisz, a znajdziesz życzliwość i łaskę w oczach Boga i ludzi. Nam się czasami wydaje, że jeśli jest coś bardzo ważnego, to my na pewno tego nie zapiszemy. Ale uświadommy sobie, ile różnych łask Bożych, które otrzymaliśmy w życiu, już tak naprawdę zapomnieliśmy. Na pewno było tego wiele. Dlatego zachęcam, żeby zwłaszcza w procesie rozeznawania sprawić sobie jakiś niewielki notesik i po prostu się z nim nie rozstawać. Nie rozstawać i próbować w czasie dnia zapisywać różne myśli, które przychodzą. Bo czasami może być tak, że coś, coś ważnego przyjdzie do głowy i no, zapomni się, nie będzie już można do tego wrócić. Mam nadzieję, że te porady Wam się, Wam się przydadzą, że zechcecie z nich skorzystać. Zapewniam jak zawsze wszystkich o modlitwie. Niech Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.